Nie wiem, coś naprawić. Może da się coś zrobić. Nie wiem, coś naprawić.
Twój zapał nie wystyk.
Może da się coś zrobić.
Sześciocyfrowe czeki. Najlepiej jak potrafisz.
Nie wiem, coś naprawić.
Walcz, by wygrywać. Twój zapał nie wystyk.
Aloha, siemanko, z tej strony Ssawek, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy głośność mojego boomboxa i JBL-a Boomboxa 2. Sprawdzimy po prostu, który jest głośniejszy. Sprawdzimy to za pomocą sonometru. Tylko nie wiem, jak odległość dać od boomboxów, żeby był rzetelny wynik. Na pewno puścimy piosenkę tą samą i myślę, że ustawimy to jakoś metr od boomboxa. Mam też tu miarkę, zaraz mierzymy. O, takie pudełeczko sobie postawię i postawię na to sonometr. Zmierzę sobie odległość i włączymy piosenkę na moim boomboxie. Zobaczymy, ile decybeli osiągną, a później włączymy boomboxa i zobaczymy, który będzie po prostu głośniejszy. Zapraszam Was na film, dajcie łapkę w górę, no i dajcie subskrypcję. No i co, zaczynamy z testem, nie? Okej, ludziska, wezmę ten miarkę i zmierzę metr odległości. Żeby nie było, patrzcie dokładnie. Metr odległości jest od sonometru. Włączamy muzykę i zobaczymy, ile decybeli osiągnie. Myślę, żeby dać tak z dwie minuty piosenki jednej. Dobra, włączymy go i ustawimy na maksa. Minimum to jest maks. Dobra, gadając jest 70 decybeli. Dobra, teraz po cichu postawimy. A, jest 86. Wezmę, wyzeruję jeszcze raz.
104,3 dB. Tyle osiągnął mój boombox. Teraz odpalimy JBL-a boomboxa i zobaczymy, ile on osiągnie, nie? Włączamy na razie. Ustawiamy. Mamy metr. Mamy metr, włączamy muzykę.
Boombox osiągnął 100,9 dB. Mój boombox osiągnął 104, czyli wychodzi na to, że jest głośniejszy. No nawet nie spodziewałem się tego. Zrobimy jeszcze jeden raz test, ale ustawimy pół metra JBL-a od sonometru i później mojego boomboxa, nie? Mam nadzieję, że widzicie w ogóle wynik, ale dobra. Zerujemy. Ustawiamy max.
Okej, ludziska, mamy finał. Nie wiem, czy widzicie. 105,7 dB osiągnął boombox pół metra od sonometru. Teraz próbujemy mojego boomboxa. Okej, ludziska, mamy pół metra ustawione. Mam nadzieję, że mój boombox lepiej wypadnie. Mam taką nadzieję, dobra. Max. I lecimy. No proszę Państwa. 109,6 dB. Heh. Boombox mój wygrał. Ale mimo wszystko chciałbym jeszcze raz przeprowadzić test z JBL-em Boomboxem, żeby być pewnym.
No myślę, że 106,6 dB, tyle osiąga boombox pół metra od sonometru, także widzicie, no wychodzi na to, ludziska, że mój boombox no rozwalił JBL-a boomboxa. No nie sądziłem, myślałem, że dopiero ognisty z nim da radę, a to z ognistym chyba nie ma co porównywać tego boomboxa, no ale jeszcze wezmę z ognistym, porównam JBL-a boomboxa, zobaczymy, jak go zmiecie z powierzchni ziemi. Mówiłem, że coś jest nie tak z tym boomboxem JBL-em, że on wcale nie jest głośny. Wystarczyło wziąć na full na dworzu, już od razu wiedziałem. Dobra. Okej, ludziska, małe podsumowanko. Metr od sonometru mój boombox osiągnął tyle. Metr od sonometrów JBL Boombox osiągnął tyle. 50 centymetrów od sonometrów mój boombox osiągnął tyle. JBL Boombox 50 centymetrów od sonometrów osiągnął tyle. Taki jest wynik. Przeprowadziłem jeszcze kilka razy testy, nie nagrywając tego, no i cały czas tak było. Także zrobimy jeszcze test z moim ognistym, ale wiem, że to już jest przesądzone, że JBL Boombox nie da sobie z nim rady. Ale mimo wszystko dziękuję Wam za film. Dajcie łapkę w górę, dajcie nowi subskrypcję. No i co, no JBL Boombox 2, ile on kosztuje teraz? Z ponad tysiaczek będzie? Mojego wyceniłem też na jakoś 1000. I chyba ładniej wygląda. I też ma maskownicę. Okej, ludziska, żegnam się z wami. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, ludziska, hej!